Witam chomiki goniące za sukcesem. Często pewnie zastanawiacie się, jak skutecznie pomnożyć swoje pieniądze. Czy aby odnieść sukces, trzeba mieć bogatych rodziców? Oczywiście, że nie. W dzisiejszym filmiku skupimy się na potężnej umiejętności, która może pomóc wam zarabiać więcej. Niezależnie od tego, czy jesteście spłukani, czy żyjecie sobie dostatnio w klasie średniej. Posłuchajmy. Oto moja rada.
If you need money.
Jeśli pilnie potrzebujesz pieniędzy, najlepsze co możesz zrobić, to nauczyć się sprzedaży przez telefon lub bezpośredniej.
If you're homeless, best thing you can do is learn to sell on the phone or learn door-to-door sales.
To pozwoli ci dobić od zera do stu tysięcy szybciej i bardziej niezawodnie niż jakakolwiek inna strategia biznesowa.
Sales can take you from zero to a hundred thousand more predictably, quicker, more reliably than anything I know. If you're making a hundred thousand and you wanna get to a million, you build a service-based business.
Gdy już masz jakąś bazę finansową, zbuduj biznes oparty na usługach, na przykład agencję marketingową.
And marketing agency is a great thing.
W ten sposób można w ciągu roku przeskoczyć ze stu tysięcy do miliona.
It can take you from a hundred K to a million a year. If you wanna go from million to ten million, you have to build a product that's repeatable, that can be built in a factory or built by A I, and selling more of it is easy.
Kolejny krok z miliona do dziesięciu milionów wymaga już solidnego produktu wytwarzanego w fabryce lub za pomocą A I, który łatwo się sprzedaje.
Yeah. You don't have to reinvent.
Rozumiem. W dalszym etapie trzeba przestawić się na inną skalę i na podejście, które ja lubię nazywać duży haust.
If you wanna go from ten to a hundred million dollars, you have to what I call gulp a lot. That means you have to, a lot of entrepreneurs take teeny steps.
Wielu przedsiębiorców bierze małe łyczki, ale jeśli chcesz dobić z dziesięciu do stu milionów, to już nie wystarcza.
I spent three hundred dollars on Facebook. Like when you go from ten to a hundred million, you're going, okay, this campaign's working at three hundred dollars a day.
Powiedzmy, że wydaję trzysta dolarów dziennie na Facebooka. Jeśli kampania działa, to podkręcam to do sześćdziesięciu tysięcy na dzień.
Get it up to sixty thousand dollars a day.
Nigdy tego nie robiłem.
I've never done that. Yeah, that's how you get from ten to a hundred.
Tak przechodzi się od dziesięciu do stu milionów, a od stu milionów do miliarda trzeba nauczyć się przejmować inne biznesy.
If you wanna get from a hundred million a year to a billion, you have to learn how to buy companies.
To strategia miliardera.
That's the way of billionaire.
Wow, to było jak przewodnik od liczenia monet w kieszeni do dziewięciocyfrowego salda na koncie. Wygląda na to, że wszystko zaczyna się od sprzedaży. Umiejętność sprzedawania produktu, usługi, a nawet pomysłu. To właśnie oddziela marzycieli od ludzi, którzy wcielają swoje marzenia w życie. Możesz stworzyć najwspanialszą rzecz na świecie, ale jeśli nie wiesz, jak ją sprzedać, to niewiele osiągniesz. Nie bójcie się zaczynać od zera, bo nawet najwyższą górę zdobywa się krok po kroku. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.